Jedzonko!
Kocham psy!
Ha, ha, ha. Hej! Hej, przestań! To niebezpieczne, to niebezpieczne!
O nie!
Aha! Co się stało?
Boli mnie noga! A!
O nie, Jason, pokaż, pokaż, pokaż.
Tak bardzo boli!
Przyniosę jakiś opatrunek. Jason, mam plastry. Już niosę. Tak. J- Jason, ma mam plastry. Aha! Auć. O, nie jest dobrze. O, o. Obaj potrzebujemy opatrunku. O. O. Proszę bardzo, przyklejmy.
Pomogę ci, braciszku.
A ja pomogę tobie, braciszku. Teraz lepiej.
A, auć. A, zadzwonię do brata.
Hmm. Hmm. Telefon. Halo?
Halo?
Jason potrzebuje mojej pomocy. Muszę się spieszyć. A, Jason! Jason! O, szybko! Mam plastry. Lecę z pomocą, uratuję cię. Au, moje kolano. Ała. Aha. Teraz obaj mamy rany. Jason, możesz przykleić mi plaster? Masz. O, tu. O, dzięki, Jason. Teraz twoja kolej. O, proszę bardzo. O.
Tak, teraz lepiej.
Chodźmy. Pa! Hej, Jason, pobawimy się w domkach?
Nie, mam lepszy pomysł.
Jaki?
Powspinajmy się na nie.
Powspinajmy? Dobra. No to chyba nie jest dobry pomysł. O!
Ja na niego wejdę.
O, o nie, o, o nie, o nie, o nie! O, wszystko mnie boli!
Tak, mnie też wszystko boli.
O, potrzebujemy dziś dużo opatrunków.
O, jeszcze dzięki, tu poproszę. O, jeszcze jeden. Dziękuję.
Teraz ty przyklej mi.
Dobra, już. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. O, w porządku.
Tak, dziękuję, Alex.
O, zróbmy teraz coś bezpiecznego. O, nie jest dobrze. Prawie jesteśmy w domu, Jason.
Tak.
A?
Co to?
Co się dzieje? Co się stało z autem? O nie! Samochód cały pomazany, o nie!
Farbą?
Tak!
Dobra, chodźmy.
Dobra, chodźmy. To nie w porządku.
Musimy znaleźć tego, kto to zrobił.
Co to jest? Farba?
Tak, farba.
To wskazówka. Chodźmy tędy.
Hej, kolejny trop.
Tak, zabiorę to ze sobą. To musi być gdzieś tutaj. Chodź.
Chodźmy.
Kto to zrobił, Jason?
No właśnie.
Powinniśmy popytać ludzi.
Tak, tak, tak. Hej, spójrz, maskotka.
Cześć, maskotko. Wiesz może, kto pobrudził moje auto? Hmm?
Nie mam pojęcia.
Hmm. Maskotka nie wie. Chodźmy dalej.
Dobra.
Jason, może zapytamy królika. Cześć, króliku.
Wiesz, kto pomalował nasze auto?
Nie, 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 nie.
Nie wie, Alex.
A, nie wie.
Chodźmy.
Mm. Mm.
Mam pomysł.
Jaki?
Przecież mamy kamerę.
Wspaniały pomysł, Jason, chodźmy! Tylko gdzie ta kamera? Hmm?
Tam.
A, dobra. Chodź.
Jest tu.
Tak, jest ustawiona prosto na samochód. Biorę ją. Dawaj.
Weźmy ją i zobaczmy, kto to zrobił. Dobra, Alex, zobaczmy, co zarejestrowała kamera.
Dobra, zaczynajmy.
E? To ty! Ja? Jak to możliwe? Ja spałem. O mój Boże, o, bardzo przepraszam.
Alex, natychmiast wyczyścić auto!
Dobra, umyję je.
Powinienem się domyślić, że to mój brat Alex.
Nie miałem pojęcia. Przecież spałem. No dobra, umyję je. Nie podoba mi się to. Już nigdy więcej lunatykowania. O, w końcu umyte. Ale jestem zmęczony.
Alex, wyczyściłeś auto?
Tak, jest czyściutkie.
Okej, dobra robota.
Dzięki, chodź!